Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku z HeroZero. No i tak, ym, pierwsze co, to widzimy, że nam się zrobiła misja. Yy, no i dlatego odbierzemy sobie ją. Yy, no i zdobędziemy sobie ym, to, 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 to. No i, yy, no i tak. Yy, tutaj mamy nagrodę. Fajnie by było, jakby były oponki. Niestety nie ma oponek, ale jest kasa, więc coś jest dobrze. Yy, I tak. Yy, mamy listy od widzów. Ja już sobie przeczytałem troszeczkę. Yy, cicho bądź tablecie. Yy, tak, yy, no i tak. Yy, mam tutaj list od yy, Bartg dziewięć. Taki ten tamten. Yy, bardzo wściekły samuraj i Oliw Kawsy. I tak, to pierwsza wiadomość to jest pozdro YouTube. Ym, już. No, pozdrawiamy te dwie osoby. Yy, R O X D też pozdrawiamy. Bardzo serdecznie. No i też siema Górguś. Yy, życzę miłych filmików i sławy. Pozdrów mnie. Jasne, że cię pozdrawiam. I to bardzo mocno. I tak, yy, usuniemy sobie te wszystkie wiadomości. Mm, napisałem do drużyny, że już nagrywam. Mamy trzy członki online. Była walka drużynowa. Halo, gdzie jest czat? Karola napisała. Nic. Buźka napisała. No i co? Zobaczymy, czy nam się powiedą. Powiedzie pierwsza misja. Z portierem. No jest, musisz, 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 naprawdę musisz. Lekkie opóźnienie było, ale dobre, szybko atakujemy gościa z piętnastym levelem, przegrywamy oczywiście, bo gościu ma statystyki w, nie wiem, w jakimś świecie. Niestety przegrywaliśmy, nie mam, nie mam nic. Tak, to teraz nie mam nic do zrobienia w odcinku. No chyba że w lidze kogoś zaatakuje. No i w końcu muszę nagrać odcinek z... Z, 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 z... No wiecie, yy, z Nebulusem, no bo tak mówiłem, mówiłem w poprzednich odcinkach. Chyba mówiłem, nie jestem pewien, że będzie odcinek z Nebulusa, no ale jeszcze nie ma. Yy, pominiemy to, bo to tak dziwnie wygląda.
No, wygraliśmy czterdzieści cztery monety. Nie chce mi się robić tych wszystkich walk. Hmm. No i to, to wszystko chyba w tym odcinku. Jeszcze raz bardzo, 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 bardzo mocno pozdrawiam moją drużynę. Jest naprawdę wypasiona. Ym. No, no i co? No. Szkoda, że tak mało osób napisało. Cztery osoby. Te, które były online. No ale mówi się trudno. Może jeszcze się ktoś skusi. To by było tyle w tym odcinku. Odcinki są krótkie, więc widzimy się w następnym odcinku, który bardzo szybko wrzucę. No i co? Do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Kurde, no nie wyszłem. Cześć!